Dobry wieczór. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj mamy Środę Popielcową. W liturgii Kościoła jest to początek albo dzień rozpoczynający czterdziestodniowy post. Będzie trwał do wydarzenia Wielkiej Nocy, do wspomnienia tego, co wydarzyło się dwa tysiące lat temu, gdzie Pan Jezus umarł na krzyżu, został pogrzebiony i trzeciego dnia zmartwychwstał. Kochani, ta Środa Popielcowa. Wiele osób dzisiaj pójdzie do kościoła, będzie się modlić, da sobie posypać głowę popiołem. Takim popiołem, który będzie pochodził ze spalonych gałązek palmowych, tych palemek, które ludzie przynoszą do kościoła właśnie w niedzielę palmową. Będą też wezwani do pokuty i do przemiany życia. Bardzo często usłyszy się, że z prochu powstałeś i w proch się obrócisz, albo pokutujcie i wierzcie Ewangelii. Kochani, rzeczywiście z prochu powstaliśmy, w proch się obrócimy. Każdy z nas się urodził i każdy z nas kiedyś umrze. Ale co dalej po tej śmierci? Kiedy przyjdzie do tego momentu śmierci, nagle zdamy sobie sprawę, oj, że coś jest dalej. Że chociaż umieramy, to to nie jest koniec naszej podróży. Sumienie każdego się odezwie i każdy poczuje, oj, chyba może być nieprzyjemnie. Dlatego Pan Jezus, kiedy był tutaj na ziemi, właśnie powiedział: pokutujcie, nawróćcie się i wierzcie Ewangelii. Kochani, tej tradycji właśnie Środy Popielcowej jest wezwanie do pokuty, nawiązanie do tego czterdziestodniowego postu, gdzie Pan Jezus też przecież po swoim chrzcie był na pustyni i czterdzieści dni pościł. Ale przyznam wam się, że tak nad tym się zastanawiałem, czy to w ogóle ma sens i dlaczego my odnosimy się do tego postu właśnie Pana Jezusa. Przecież wezwanie jest ludzi do tego, aby pokutowali. Co to oznacza? Oznacza, aby zmienili swój sposób myślenia ze swojego na Boży, aby przemienili swoje życie i żyli dzisiaj słowem, które pochodzi z ust Bożych, które mamy przecież spisane w Piśmie Świętym. Kochani, na tym to wszystko polega. Do tego mamy być wezwani. Ale dlaczego, zastanawiam się, w ogóle ludzie w Kościele są wzywani do pokuty i do wiary Ewangelii? Czyż w Kościele nie powinni być ludzie, którzy uwierzyli?
Zaiste powinni być. Ale i dobrze, że Kościół wzywa ludzi. I kochani, kiedy dzisiaj pójdziemy, zdajmy sobie sprawę, czy nasze życie jest dobre. Może pomyślicie, że tak, może mogłoby być lepsze, ale przede wszystkim, czy jesteśmy pojednani z Bogiem. I gdyby przyszło tak, że właśnie dzisiaj obrócimy się w ten proch, to gdzie byśmy poszli? Do nieba czy do piekła? Kochani, zaczyna się post, ten okres przygotowania też, wyczekiwania. Z tym, że Pan Jezus, kiedy pościł, On był po chrzcie w wodzie, ale też po chrzcie w Duchu Świętym. On miał Ducha Świętego i poszedł w tym duchu na pustynię i tam pościł. Drogi słuchaczu, drogi przyjacielu, pytanie, czy masz Ducha Świętego? Jeżeli nie jesteś pewny, no to najprawdopodobniej niestety nie masz. Ale Pan Bóg mówi, aby prosić o Ducha Świętego, aby właśnie pokutować, wierzyć Ewangelii. I ci, którzy uwierzą Słowu Ewangelii, zostaną zapieczętowani, zapieczętowani właśnie tym obiecanym Duchem Świętym. Kochani, chciałbym wam życzyć, abyście przede wszystkim dzisiaj, kiedy idziecie do kościoła, a może już byliście, abyście rzeczywiście pokutowali, zmienili swoje życie. Nie tylko któryś raz szli do tego kościoła, nie byli dzisiaj święci, jutro może i jeszcze przez następny tydzień i ewentualnie znowu powtórka świętości w Wielkim Tygodniu. Ale aby ten czas był naprawdę czasem pokuty, zmiany sposobu myślenia i przemiany życia, pojednania się z Bogiem przez Jezusa Chrystusa. Kochani, niech to nie będzie tylko posypanie tej głowy i odhaczenie jakiegoś obowiązku, bo Bóg rzeczywiście wzywa nas do pokuty. Kochani, pokutujmy i wierzmy Ewangelii, bo ona jest mocą ku zbawieniu każdego człowieka. Chciałbym wam też przeczytać fragment z Pisma Świętego, ze Starego Testamentu, o proroku Jonaszu. Tym Jonaszu, który generalnie gdzieś jest znany z tego, że połknęła go ryba. Znakomita większość uważa, że to jest bajka, no bo nie może oczywiście ryba połknąć człowieka i przytrzymywać go w brzuchu. Ale nie wiem, czy wiecie, są takie historie, można to łatwo wygooglować, że ryba połknęła, wieloryb połknął, połknął człowieka. Zresztą nawet kilka dni temu, może z dwa tygodnie temu, jest nawet nagrany film, kiedy wieloryb połyka e, dwóch ludzi na łódce, razem z tą łódką. Co prawda zaraz ich wypluwa, ale czy to nie możliwe, żeby jednego człowieka bez łódki mógł połknąć wieloryb i trzymać w brzuchu? Bo co, od razu go musi zwrócić? A może nie mógł go zwrócić, może gdzieś się w tych fiszbinach mu zaklinował i jednak przesiedział te trzy dni i trzy noce Jonasz właśnie w tym brzuchu.
Ale dzisiaj nie będę wam czytał o tym, jak to Jonasz został połknięty przez rybę. Ale po co Jonasz w ogóle był posłany? Był posłany do Niniwy, aby ich wezwać właśnie do pokuty, do nawrócenia się do Boga. Posłuchajcie tej historii i co ci, którzy zostali wezwani, zrobili. Jest to zapisane w księdze Jonasza, trzeci rozdział, wersety od pierwszego do dziesiątego. Słowo Pana tej treści powtórnie doszło Jonasza. Wstań, udaj się do Niniwy, tego wielkiego miasta, i zwiastuj mu poselstwo, które ci przekazuję. Wtedy Jonasz, Jano, Jonasz wstał i udał się do Niniwy według słowa Pana. A Niniwa była bardzo wielkim miastem na trzy dni drogi pieszej. A Jonasz rozpoczął wędrówkę do miasta, odbywając drogę jednego dnia i wołał tak: jeszcze czterdzieści dni pozostaje do zburzenia Niniwy. Wtedy obywatele Niniwy uwierzyli w Boga, ogłosili post i oblekli się we włosienice, wielcy i mali. A gdy wieść o tym doszła do króla Niniwy, wstał ze swojego tronu, zdjął swój płaszcz i oblógł się we włosienicę i usiadł w popiele. Na polecenie króla i jego dostojników ogłoszono taki rozkaz. Ludzie i zwierzęta, bydło i owce niech się, niech nie jedzą, niech się nie pasą i niech nie piją wody. Niech włożą włosienicę zarówno ludzie, jak i bydło i niech żarliwie wołają do Boga. Niech każdy zawróci ze swojej złej drogi i od bezprawia własnoręcznie popełnionego. A może Bóg znów się użali i odstąpi od swojego gniewu i nie zginiemy. A gdy Bóg widział ich postępowanie, że zawrócili ze swojej złej drogi, wtedy użalił się Bóg nieszczęścia, które postanowił zesłać na nich i nie uczynił tego. Kochani, i dzisiaj przez tą Środę Popielcową, przez to słowo Bóg dzisiaj do nas woła, abyśmy się nawrócili i wierzyli Ewangelii. Bo możliwe, że czterdzieści dni, a możliwe, że nawet mniej. Nigdy tego nie wiemy. Jest do tego, aż spotkamy się z Bogiem. Bo każdy spotka się z Bogiem pewnego dnia. Czy on jest wierzący, czy niewierzący, czy był dobry, czy był zły, spotka się z Bogiem i będzie sąd. I teraz jest pytanie, co będzie na tym sądzie? Jaki będzie wyrok? Czy wyrok wskazujący na wieczne potępienie, na piekło? Czy może usłyszymy niewinny, wejdź do mojej chwały, wejdź do mojego królestwa i zasiądziemy w niebie razem z Bogiem. Kochani, wykorzystajmy to wezwanie dzisiejsze. Jeżeli nie byliście w kościele, a oglądacie ten filmik, a może ten filmik, niech będzie też wezwanie właśnie do pojednania się z Bogiem, do takiej pokuty jak ci w Niniwie. Nawet bydło tam pokutowało i to była szczera pokuta i Bóg się zmiłował, bo Bóg okazuje łaskę oczywiście komu chce, ale jeżeli gorąco będziemy prosić i wołać, to Bóg w swoim miłosierdziu i zmiłuje się nad nami. Kochani, wzywam również do pokuty i do wiary Ewangelii, do dobrej nowiny. Ale pamiętajcie, że dobra nowina jest wtedy, kiedy ją przyjmiemy, kiedy uwierzymy Jezusowi Chrystusowi, za to, że On zapłacił za nasze grzechy i że pokonał śmierć przez swoje zmartwychwstanie. A my, kiedy będziemy właśnie odrzucać nasze grzechy, pokutować, będziemy mieć życie wieczne. Ale jeżeli nie, to niestety Środa Popielcowa zakończy się złą wiadomością, wiecznym potępieniem. Kochani, pokutujmy, wierzmy Ewangelii, bo kiedyś ten proch się rzeczywiście obrócimy. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.